Cześć.
Witam.
Co tam?
Witam w moim salonie.
To co, żegnamy się dzisiaj?
Boże, to jest pięknie. O, no tak.
<laughs> Na chwilę, bo zaraz na Phuket się widzimy.
No tak.
<laughs>
To, to nie jest pożegnanie. Bójdy.
Chodź do baru.
Chodź się napić. trzydzieści siedem Scarlett. Ballroom. Widziałaś, na jakim balu byłam ostatnio?
Widziałam. A wy widzieliście Giulia na balu?
Żeby znikł.
Jak nie, to wpadajcie na jej Instagrama, bo mm, wyglądała...
Dama.
Ach, tak.
Co mi od...
<laughs> Strój jakiś wymagany jest, ale nie taki restrykcyjny, więc wchodzimy. Widzisz, raz na wozie, raz pod wozem. Ty byłaś bezrobotna, teraz ja jestem i bezdomna. No ale cóż, wypijmy za to. Oby się wszystko udało i do zobaczenia na Phuket w tym tygodniu już?
Będzie dobrze. W piątek.
Właśnie.
Albo w sobotę.
O ile tam będę. Nie wiem, co będę robić jeszcze.
O ile w sumie ja też dotrę, nie wiem. <laughs>
Bo jest znowu długi weekend w Tajlandii. Poniedziałek jest wolny, a później znowu czwartek, piątek.
Tak, ale akurat w mojej szkole, ze względu na to, że jest prywatna, mm, wymyślili, że w poniedziałek musimy przyjść. Dlatego moje plany trochę są pokrzyżowane, ale coś się wymyśli.
To zmieniaj te bilety na ten drugi weekend. Będzie dłuższy.
Coś się wymyśli.
Mm.
Ale pięknie.
Dobra. Jak ci się podoba życie w Bangkoku?
Nie no. Wiesz co, no ja zaczynam się przekonywać coraz bardziej. Chociaż ja jestem, że tak powiem, zwierzęciem do natury mnie ciągnie, za, od, odkąd pamiętam.
A, tak jak mnie, dlatego stąd wyjeżdżam.
No i kocham i tęsknię strasznie za, za trekkingami, za pływaniem w jeziorach. Ale no ten Bangkok też fajne będzie e, doświadczenie.
Co zamawiamy?
<laughs> No tak.
A, zamawiamy.
Yes, one more.
<laughs>
So I would like to have um, uh, który, the same, so two same, two, yeah, two.
For me the same. More pension? Aha.
Nie wiem, myślę, że no na jakiś czas y, określony albo i nieokreślony. Zobaczymy, ile tu wytrzymam. Czasami jestem wściekła, bo wychodzę, śmierdzi, jest gorąco, jestem spocona. Wiesz, no tłumy, wcisk w tym B T S-ie i to.
Oj, pomyśl sobie, jak teraz jest w Polsce, ciemno, zimno, nie, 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 no to nie ma na co narzekać.
Ale no ja nie, to to na pewno. Ale potem przychodzi wieczór, potem przychodzi wieczór, wskakuję do basenu.
<laughs> Idę na siłownię w bloku, mam fajne życie, idę do rooftop bar.
Idę na siłownię w bloku. No, idę do rooftop baru, kupuję drinka za dziesięć złotych.
Do dwanaście.
Za dwanaście.
W takim miejscu.
Um, w sobotę, w niedzielę kupuję bilet, lecę na wyspy. Więc no, są plusy i minusy na pewno. Myślę, że każdy coś może znaleźć dla siebie też z opcji tutaj dla sportów Dla sportowców. No opcji dla sportowców też jest no mega dużo. Można wszelakiego rodzaju sporty uprawiać. Wszystko tu jest dostępne. Wszystko.
Wszystko, wszystko, wszystko można, wszystko.
Można
Światła zgasły, teraz taki klimat romantyczny. Ale koniec happy hour, to musimy stąd iść. <laughs> Tylko do dziewiętnastej. Co to jest? To nie dla mnie, ale jak widzicie, można spróbować różnych rzeczy. Kosmiczna winda.
G like G. G like ground.
Wow.
Oj, ty to do roboty, ty bezrobociu.
Daj spokój. Kto by się tym przejmował? Życie na bezrobociu to jest to.
Jest, o.
Tobie też, papa! Do zobaczenia! Pa, pa! Giulia już musiała iść do domu, w sensie, no jutro pracuję. Na spokojnie, dziewczyny dzisiaj. Yy, a ja jadę dalej na miasto. No bo co, ostatnia noc? Coś wam jeszcze pokażę. Bangkok, Bangkok. Czy ja za nim będę tęsknić? Nie wiem. Zobaczymy, jak będzie znowu na Phuket.
Właściwie jeszcze was nie zabierałam na Chinatown. Nie wiem, jak to się stało, bo bywałam tutaj dosyć, znaczy może nie często, ale parę razy. I to jest ten czas. Świąteczna choinka przy centrum handlowym na Chinatown. No widzicie, tutaj się te kultury i tradycje bardzo mieszają. Chciałam wam pokazać miejsce, yy, które jest też tak samo w centrum handlowym w Ekamai, czyli Soul Vegan. Bo mi tak na ulicy to ciężko coś zjeść. Ale zamknięte jest. Czyli jednak muszę wam pokazać jakieś jedzenie na ulicy. <laughs> Chociaż ja tu mam trochę ciężko, na Chinatown zwłaszcza. Jedyna knajpa, która jest wege, to w tym centrum handlowym. A tak to mi tutaj nie chcą robić żadnych dań bez mięsa. Już pytałam naprawdę wiele razy. Ale ogólnie Chinatown to jest dzielnica, którą uwielbiam. Tutaj zawsze się coś dzieje wieczorami. Oprócz poniedziałków, bo była próba, żeby nagrać coś z Giulią. Przyszliśmy w poniedziałek i nikogo nie było. Wszystkie knajpy były zamknięte, więc też pamiętajcie o tym, planując swoją wizytę. Ach, ten gwar, te neony, te światła. No, przyznam, że tutaj mi się podobało. Bardzo. Przejdę tylko szybko, zjem coś, pokażę wam klimat tej dzielnicy i powoli będę wracać. Mm. Hello, tuk. Ech, ta, tuk, tuk. Nie chcę, nie chcę. Ach. Piesek sobie jedzie! Piesek, piesek, piesek! <laughs> Ach, romantiko! <laughs> Co to za instrument taki duży? A nie wiem. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. Na tym stoisku dostaniecie desery chińskie, których naprawdę jeszcze nigdy nie jadłam. Na przykład pierożki z czarnego sezamu, w zielonej herbacie, ze słodkich ziemniaków. E, tutaj jest płatki, soja, tapioka w kokosowym mleku. Wow, naprawdę duży wybór różnych ciekawych rzeczy.
Tak wygląda, powiedzmy, knajpa z tyłu. Są stoliki, jednak dla mnie nie ma miejsca. Zaprezentuję wam w locie mój cudowny deser, bo już próbowałam, jest naprawdę świetny. Czyli te małe pierożki z czarnym sezamem w środku i z zieloną herbatą. Pani pytałam, czy chcę na ciepło czy na zimno. Wzięłam na zimno, więc dostałam zieloną herbatę z lodem i z tymi kuleczkami. Ech. Dobra, przyznaję, za Chinatown będę trochę tęsknić. Ale od czego są weekendy? Zawsze można wrócić do Bangkoku. <laughs> Mieszkać w tygodniu na wyspie, chodzić na zachody słońca, tutaj ewentualnie się czasami zabawić, bo naprawdę nie było mi tutaj źle, nie mam na co narzekać, było świetnie. Tylko mieszkałam podczas pory deszczowej, kiedy było szaro, buro, ciemno. Jeszcze nie miałam jakoś tam wielu znajomych i stwierdziłam, że i tak chcę żyć bliżej natury, czuć taką wolność, gdzieś pojechać na weekend skuterem, a tutaj jednak wydostanie się z miasta na weekend to jest, wiecie, no przeprawa przez miasto. Ach, nowe przygody czekają. Trochę już yy, znam miejsce, gdzie będę mieszkać, wy też, ale na pewno coś wam pokażę i przeżyję. Będzie dobrze, oby się udało tylko z wizą i kolejne miesiące w Tajlandii. No cóż, dziękuję za obejrzenie mojego pożegnania z Bangkokiem i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Look as far as I can see, but you don't wanna talk to me, no. And not through words, not through songs, not through whispers, not through phones. When I look at you, I know that got me in a state of mind, travel.